Witam kochani, mam dzisiaj niesamowity przepis na kiełbasę boczkową z odrobiną szynki. Będzie to kiełbasa wędzona, ale składowa zaskakuje. Ta kiełbasa oczywiście jest już zrobiona, ja dogrywam akurat ten fragment tego filmu i muszę Wam powiedzieć, że kiełbasa, pff, wow. A kiełbasa jest boczkowa, boczkowa z dodatkiem szynki, no i taką przyprawą, która jest idealna akurat do tej wędliny. A nazwałem tą wędlinę wędlina boczkowa po staropolsku. Także zapraszam do oglądania i zobaczcie, co wymyśliłem. No hej wszystkim, witam Was na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy przepyszną wędlinę. Wędlina będzie z dwóch gatunków mięsa, będzie boczek i szynka. Dlaczego boczek i szynka? Dlatego, że tego boczku będzie dość dużo, ale w takiej nietypowej postaci. A szynka będzie uzupełnieniem do tego boczku, ponieważ boczek jest tłustawy i troszeczkę tego chudego musi być. A dlaczego boczek w innej postaci? No otóż to. Zobaczcie, boczek. Boczek paczkowany. Na pewno wiecie, gdzie go można kupić. Tak on wygląda. To są skrawki boczku. Tu mam dwie szynki, ale wracając do boczku. Tym chcę Wam pokazać i udowodnić, jak naprawdę tanio można zrobić bardzo smaczną wędlinę. Wędlina z tych gatunków mięsa, z tego boczku i z tej szynki będzie po pierwsze bardzo smaczna, po drugie bardzo tania, po trzecie bardzo szybka w wykonaniu. Jak sami wiecie, boczek, boczek czy pieczony, czy gotowany, czy parzony, czy wędzony, on zawsze smakuje. A z odrobiną szynki, z tym uzupełniaczem do tego boczku, do tej wędliny, no to już będzie, tak jak ja to zawsze mówię, mistrzostwo świata. Pomysł na taką wędlinę jest, uważam, niesamowity. Jest to dobry pomysł, jest to dobra alternatywa na tanie, szybkie wędliny. Z udziałem takiego boczku. Jeżeli chodzi o składową, no to składową znamy, tak? Jest szynka, jest boczek. Musimy sobie odważyć teraz. Tyle, ile będziemy mieć szynki. Jeżeli tutaj będzie szynki powiedzmy trzy kilo, to musimy mieć jakieś sześć kilo boczku. Zaraz to sprawdzimy. Mięsa mam już poważone, w sumie mam osiem kilo. Teraz rozpakujemy ten boczek, przejrzymy go, zobaczymy, jak on wygląda. Ja Wam oczywiście pokażę, jak taki boczek wygląda. Zobaczcie, to są takie kawałki boczku. Oczywiście musimy to ocenić po smaku, zapachu, wyglądzie. Pachnie bardzo świeżo. Yy, musimy też ocenić, czy to było peklowane, czy jest słone.
Bardzo ładnie i świeżo wygląda. Teraz przepuścimy sobie to przez maszynkę, przez najlepiej szarpak. Również dołączymy do tego szarpaka szynkę, aczkolwiek szynkę wcześniej musimy pokroić na mniejsze kawałki. Szynka pokrojona na mniejsze kawałki. Przyszykujemy teraz maszynkę. Tylko kochani, pamiętajcie, przed mieleniem, przed połączeniem tych dwóch mięs musicie znać wagę szynki, dlatego że szynka jest świeżutka. Natomiast to ten boczek paczkowany, on już był peklowany, on już jest słony, więc tutaj już soli nie dodamy. Dodamy tylko i wyłącznie do tej szynki. I to jest bardzo ważne, aby tą szynkę, tą wagę szynki mieć odważoną. Teraz będziemy mielić, ale nie będziemy jeszcze łączyć tych dwóch mięs razem. Szarpak założony. Jeżeli nie macie szarpaka, może być to największe oczko, jakie macie. No dobrze by było to nie mniejsze niż trzynaście milimetrów. Szynka zmielona, a teraz na tych samych oczkach polecimy z boczkiem. Boczek zmielony, wygląda on tak. A teraz przyszykujemy sobie przyprawy. Będziemy solić, ważyć sól, ale sól nie do boczku, tylko do szynki i damy go siedemnaście gram na kilogram mięsa. Do boczku nie będziemy dodawać soli, dlatego że boczek już zawiera peklosól. Natomiast żeby tej peklosoli w tej kiełbasie, w tej wędlinie nie było za dużo, to tutaj nasypiemy zwykłej soli. Jeszcze raz powtarzam, siedemnaście gram na kilogram mięsa, czyli na kilogram tej szynki. Odważoną sól możemy wsypać do miseczki. Teraz to wymieszamy. Teraz szynkę wrzucamy do boczku, wymieszamy to w całości. No i okej, mięsa mamy połączone, boczek z szynką, niech te smaki się łączą, a teraz przygotujemy przyprawy. Najważniejszą przyprawą w tej kiełbasie będzie czosnek staropolski. Damy go trzy gramy na jeden kilogram. Damy również pieprz czarny, też go damy trzy gramy na jeden kilogram. Tylko pamiętajcie, dajcie świeży, świeżo roztarty. Niech ta wędlina będzie taka aromatyczna. Boczek lubi ziele angielskie, więc ziela angielskiego też damy. Nie damy go dużo, damy go jeden gram na kilogram mięsa i z tych przypraw mamy już wszystko. Idziemy szykować przyprawy.
No i okej, przyprawy mamy przygotowane. Tak wygląda ten czosnek staropolski, który Wam do tej wędliny polecam. Bez tej przyprawy ta wędlina nie istnieje. Tutaj mamy ziele angielskie. Tutaj mamy pieprz świeżo roztarty w moździerzu. Ale w dniu dzisiejszym pozwoliłem sobie na dodatkowe dwie przyprawy. A z racji tego, że mój zmysł smakowy nie myli mnie, dorzucę dzisiaj jeszcze dodatkowo czosnek granulowany jeden gram na kilogram i pieprz ziołowy pół grama na kilogram. Teraz wrzucimy wszystkie te przyprawy i musimy porządnie mięso wyrobić. Najważniejsza z moich przypraw. Czosnek staropolski, czosnek granulowany, pieprz ziołowy, pieprz czarny i ziele angielskie. Nadziewarka przygotowana, już mięsem, farszem nabita. Teraz to zakręcimy. No i co? No i będziemy nabijać w siatkę. Oczywiście pomysł ściągnięty z dwóch źródeł. W jednym miejscu była nabijana karkówka, w drugim miejscu szynka. Podobnie to wszystko wyglądało. Ja natomiast zasugeruję się tym pomysłem. To taka inspiracja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc zrobię może na sam początek cztery sztuki. Z jednej strony zawiążemy guza albo zwiążemy sznurkiem, nałożymy na lejek i będziemy nadziewać. Tak wygląda po nadzianiu. Teraz musimy zaplątać, zasznurować, zawiązać z drugiej strony i odstawiamy tak jak tego pierwszego. No i mamy cztery sztuki nadziane. Tak one wyglądają. Prezentują się bardzo ładnie. Po uwędzeniu zobaczymy, jak to będzie wyglądać i smakować. Teraz, kochani, tą, ten sam farsz na tą samą kiełbasę nabijemy w osłonki kolagenowe. Później po uwędzeniu, sparzeniu będziemy testować i będziemy dochodzić, która jest lepsza, smaczniejsza.
No i mam dwie sztuki nabite w osłonki kolagenowe. Gdybyście chcieli na przykład takie kiełbasy typu krakowska, szynkowa, żywiecka. W moich poprzednich filmikach na pewno takie wędliny znajdziecie, także zapraszam. No i okej, podsumujmy. Mamy cztery takie, dwie takie i zostało mi jeszcze tyle farszu. I co z tym zrobię? Nabiję w jelita wieprzowe. Jelito wieprzowe mam już naciągnięte i resztkę kiełbasy, farszu na kiełbasę wyrobimy w to jelito, a później będziemy to wszystko testować. Zobaczymy, która kiełbasa nam wyjdzie soczysta, która sucha i która najbardziej smaczna. Czyli jeden farsz w trzech rodzajach i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i zobaczcie, z jednego farszu mam trzy rodzaje. Ale powiem Wam, że jeżeli wyjdzie mi ta kiełbasa na tym boczku, to w następnym filmiku zrobimy tą samą kiełbasę z świeżym boczkiem, porównamy i zobaczymy, czy będzie w tym różnica smakowo. Myślę, że to jest fajne, nowe, pouczające doświadczenie, jak i dla mnie, tak i dla Was. Zawsze będziemy wiedzieli, w co ręce wsadzić, co kupić, co zrobić, a czego nie. Wędzić będziemy na pewno jutro. Dzisiaj to powiesimy na hakach, niech to się osadzi, obsuszy. Jutro rozgrzejemy wędzarnię i będziemy wędzić, także ciąg dalszy później jutro. Witam Was ponownie. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj już wędzarnię odpaliłem. Poukładałem sobie już to wędzarnię, obsuszyłem, już zaczynam wędzić. Nie pokazywałem Wam od samego początku, ponieważ dzisiaj pogoda mnie nie rozpieszcza, jest deszczowa. Temperatura, kochani, pięćdziesiąt stopni, w takiej temperaturze będziemy wędzić. Czas wędzenia, kochani, nie wiem. Ja ogólnie wędzę zawsze na wygląd. Ta wędlina, kiełbasa czy cokolwiek wędzimy, ma nam się to podobać, ma mieć ładny, uwędzony, yy, złoty czy brązowy kolor, w zależności co wędzimy. Szacuję czas około trzy do czterech godzin. Zrębka, kochani, bukowo-olchowa, czas start. No i z racji tego, że moja wędlina kończy się już wędzić, jest bardzo ładny kolor, jest prawie czwarta godzina wędzenia, a tutaj mam gar, gar z przyprawami. Do gara woda, kilka liści laurowych, ziele angielskie, troszeczkę gorczycy i soli. Ja parzę w ten sposób, że doprowadzam wodę do wrzenia, wyłączam, wrzucam moją wędlinę do tej wody, dwadzieścia minut, po dwudziestu minutach wyciągam, schładzam pod zimną wodą i mam wędlinę gotową.
Powiem Wam, że pięknie pachnie ta wędlina. Aż ciekaw jestem, jak będzie smakowała po sparzeniu. Tu mamy tą samą wędlinę, tylko w osłonce kolagenowej, a ta, która jest w osłonce, czyli w jelicie, ona się już nam tutaj parzy. Od razu po sparzeniu wrzucamy taką kiełbasę na zimną wodę i wystudzamy. Taka kiełbasa będzie soczysta, smaczniejsza, nie będzie wysuszona. No i parzymy wędliny do siedemdziesięciu dwóch stopni. W środku wyciągamy i schładzamy. No i wędlinę schładzamy.
No kochani, powiem wam, mamy drugi dzień. Pokroiłem kiełbaskę, wystygła, zimniutka, ale w środku jaka soczysta, z lekką galaretką. Nie spodziewałem się, że ona taka w środku fajna będzie. Troszkę zachrypnięty jestem jak co dzień rano po spaniu. Powiem wam, spróbowałem kiełbacha. Kiełbacha rewelacja. Ta kiełbasa, ona ma jeszcze tyle soku w sobie, ale to przez to, że ją wczoraj zaraz po parzeniu wsadziłem pod zimną wodą, więc te soki wszystkie się w tej kiełbasie zatrzymały, ale jest naprawdę pyszna.
Teraz na desce kolejny mój kawałek z moich wędlin. Zobaczymy, przekroimy. No zobaczcie, wędlina boczkowa. Tak ona wygląda. Również soczysta. Ukroimy plasterek. Osłonka schodzi bez żadnego problemu. A jak pachnie. Nie ma problemu z krojeniem. Cieniutkie plasterki również możemy kroić. Ale ta wędlina wyszła tak soczysta, że w tych dziurkach jest aż galaretka. No i okej, próbujemy. Mm, kochani, to jest najlepsza chwila dla wędliniarza, kiedy mu coś bardzo mocno smakuje. Mm. Super. O rety, powiem wam, że o takim smaku wędliny jeszcze nie jadłem. No pyszne. A teraz zobaczymy, przekroimy, spróbujemy i zobaczymy, jak ta wędlina smakuje i wygląda w środku. Wygląda podobnie do tej poprzedniej. Spróbujemy ukroić plasterek. Siatka, jak widać, schodzi bez żadnego problemu.
Kroi się bez problemu, ale jest już wyczuwalnie delikatniej suchsza. Kanapeczka i próbujemy. Pyszna, ale zrobię jeszcze jedną. Robię drugie podejście, ale smak, kochani. O! Najchętniej bym ukroił sobie jeszcze, ale muszę się wypowiedzieć, bo pewnie na to czekacie. Jaka według mojej oceny jest najlepsza? Która? Powiem Wam tak. Ta, nie wiem czemu, ale jest dość słonawa. A przecież wszystko przyprawiane jest tak samo. To jest jeden farsz. Ta rewelacja, słuchajcie, w tej osłonce białkowej, soczysta, pachnąca. Nic z niej nie uciekło. Natomiast ta jest suchsza, mocniej wędzona, ponieważ nie ma żadnej osłonki, jest tylko siatka. No i może jest troszeczkę mniej aromatyczna, ale mocniej wędzona. Więc do Was już należy decyzja, którą, która będzie bardziej pasowała pod Wasze kubki smakowe. Podsumowując, kiełbasa bardzo smaczna. Jest to z boczku, więc wiecie, że no boczek z dodatkiem szynki. No nic dodać, nic ująć. Tu, tu nie trzeba się dużo wypowiadać, do tego odpowiednie przyprawy, trochę dymu z wędzarni i mistrzostwo świata mamy na talerzu. Także kochani, polecam tą kiełbasę. Jest to mój wymysł. Ja sobie wymyśliłem ten przepis. Nie mam nazwy dla tej kiełbasy. Tak myślę, że może bym ją nazwał może kiełbasa boczkowa po staropolsku. Myślę, że nazwa będzie odpowiednia. Dlaczego? Boczkowa, bo z boczku. Po staropolsku, ponieważ mamy tu przyprawę, która tej kiełbasie dała niesamowity smak, czosnek staropolski. Jeżeli się ze mną zgadzacie, dajcie suba, dajcie lajka, o subie nie zapomnijcie, ponieważ on Wam przypomni o następnych moich ciekawych filmikach. A doświadczenie myślę, że bardzo fajne. Jeszcze zrobię Wam takie zbliżenie na tą kiełbasę. Zobaczcie. Widać przyprawy. Ładnie połączona. Kochani, polecam.